Dochodzi siedemnasta w R M F F M, pora jak zawsze o pełnej, taki teraz na najświeższe wydanie faktów. Karolina Michalik przy mikrofonie, zapraszamy.
Oczywiście w faktach cały czas śledzimy wydarzenia w stolicy i trwający Marsz Niepodległości. Posłuchajcie relacji naszych reporterów o aktualnych wydarzeniach w Warszawie. Mamy też ważne informacje dla kierowców jadących krajową siedemdziesiątką siódemką w Świętokrzyskiem i zapowiedź trenerskiego pojedynku, jaki odbędzie się dziś wieczorem w Chorzowie. Policja otacza grupki uczestników Marszu Niepodległości, którzy zebrali się przy stacji Warszawa Stadion. Doszło tam także do starć z funkcjonariuszami. Na miejscu jest reporter R M F F M Paweł Balinowski. Pawle, opisz, co dokładnie tam się teraz dzieje.
Na błoniach Stadionu Narodowego trwa regularna bitwa. Z jednej strony szpaler policjantów w hełmach i z tarczami, z drugiej grupy agresywnych chuliganów. W powietrzu butelki, race, petardy hukowe. Od czasu do czasu bezpośrednie starcia. To wszystko dzieje się zaraz obok stacji kolejowej przy stadionie. Teraz jest nieco spokojniej, ale przed chwilą widziałem, jak grupa agresywnych osób stojących na nasypie z góry obrzuciła policjantów kamieniami. Ci się cofnęli, ale po chwili wbiegli na stację po schodach i na tych schodach, a także na samych peronach trwały starcia. Ta sytuacja jest bardzo napięta. Są tutaj tysiące policjantów, tysiące osób i co chwilę dojeżdżają kolejne radiowozy. Z błoń Stadionu Narodowego Paweł Balinowski.
Starcie z policją możecie zobaczyć na filmach na R M F dwadzieścia cztery kropka P L. A na linii teraz ponownie Krzysztof Berenda. Krzysztofie, co o awanturach mówią organizatorzy Marszu Niepodległości?
Twierdzą, że wszystko jest prowokacją policji, że to ona wciąga ludzi w bramy, to ona zaczepia pokojowo demonstrujących na błoniach Stadionu Narodowego, to ona wystawiła tak duże i widoczne siły, które samą swoją obecnością prowokują do ataku. Takie tłumaczenia słychać wśród organizatorów. Komenda Stołeczna Policji nazywa to wszystko farsą. Przekonuje, że po pierwsze ostro interweniowała tylko w trakcie awantur. Tak było rzeczywiście na rondzie de Gaulle'a, gdzie kilku funkcjonariuszy nawet zostało rannych. Poza tym policjanci zabezpieczają kluczowe miejsca, tak jak na przykład siedzibę Prawa i Sprawiedliwości na Nowogrodzkiej, gdzie teraz jestem, bo i tędy ten motomarsz Niepodległości ma przejeżdżać. Tutaj jednak jest na razie bardzo spokojnie.
Organizatorzy Marszu Niepodległości poinformowali dosłownie przed chwilą o jego oficjalnym zakończeniu. A w faktach teraz ważna informacja dla kierowców. Dwa samochody zderzyły się na krajowej siedemdziesiątce siódemce w Sandomierzu w Świętokrzyskiem. Przejechać można tylko wahadłowo. Jerzy Brzęczek kontra Andrzej Szewczenko. Taki trenerski pojedynek dziś wieczorem w Chorzowie, czyli piłkarski mecz Polska-Ukraina. Selekcjonerem naszych rywali jest wybitny piłkarz sprzed lat, przypomina Patryk Serwański z redakcji sportowej R M F F M.
Na początku wieku był jednym z najlepszych napastników świata. Na szerokie wody wypłynął w Dynamie Kijów, później błyszczał w A C Milanie. Z reprezentacją Ukrainy zadebiutował na Mistrzostwach Świata w dwa tysiące szóstym roku, dotarł do ćwierćfinału. Ostatnie bramki dla kadry strzelał na Euro dwa tysiące dwanaście. W dorobku ma między innymi złotą piłkę magazynu France Football. Jako selekcjoner z reprezentacją pracuje od dwa tysiące szesnastego roku. Mimo braku awansu na mundial w Rosji był chwalony.
No bo odświeżył sposób gry drużyny. Awans na Euro dwa tysiące dwudziesty Ukraińcy wywalczyli w dobrym stylu. Nie przegrali ani jednego meczu w eliminacjach, zatem praca Szewczenki procentuje, choć zdarzają się także wpadki, jak porażka w towarzyskim meczu z Francją jeden do siedmiu sprzed miesiąca.
A warto przypomnieć jeszcze rok dwa tysiące piąty i finał Ligi Mistrzów. Liverpool kontra A C Milan i Jerzy Dudek, który obronił rzut karny wykonywany właśnie przez Szewczenkę.
Jerzy Dudek zwycięzcą Ligi Mistrzów!
Tak właśnie było.
Spotkanie z historią w faktach R M F F M.
jedenastego listopada tysiąc dziewięćset osiemnastego roku ludzie cieszyli się z odzyskania przez Polskę niepodległości. Społeczeństwo musiało wymyślić się na nowo. Ludzie szukali pewnych wzorów. Nasza dziennikarka Katarzyna Sobiechowska-Szuchta sprawdziła, jak wyglądały i zachowywały się Polki w tamtym czasie.
To są początki emancypacji kobiet. Strój musiał być wygodny, bez usztywnianych gorsetów, talia luźno zaznaczona, prostokątne dekolty, spódnica do połowy łydki.
Panowała wtedy taka moda na wytworność i na elegancję. I ta elegancja chyba była o wiele powszechniejsza niż dzisiaj.
Jak opowiada nam Wojciech S. Wocław, autor książek, popularyzator wiedzy o savoir-vivre czy dress codzie, w starych kodeksach można znaleźć rady na temat tego, czy dama powinna dać odprowadzać się mężczyźnie do domu lub czy powinna tańczyć z nieznajomym w lokalu. Tak wtedy rozumiano dbanie o dobre imię. Patrząc na stare zdjęcia, można powiedzieć, że były to eleganckie czasy.
A w faktach o osiemnastej o modzie i etykiecie męskiej. Słuchajcie R M F F M.
Radio, muzyka, fakty. R M F F M.
No a my zobaczmy, co dla nas przygotowała pogoda na dzisiaj, choć to już raczej ten dzień się powoli zmie- zmierza ku końcowi? Ku końcu? Będzie się kończył.
Ku końcowi.
Będzie...
Ku końcowi zmierzam, tak.
Ku końcu zmierza, okej. <laughs> Okay. Szóstka na termometrach tyle będzie dzisiaj w Krakowie, w Rzeszowie i w Katowicach. Najcieplej dziewięć stopni tyle w Szczecinie. Gdzie opady deszczu możliwe, Tomaszu?
Nigdzie. Nigdzie. W zasadzie możliwe są tylko, czy ja wiem, ja wiem, nigdzie.